Witamy w Sztokholmie. Chłodno, no ale cóż, jesień, są biegacze. To co zauważyłem, to w Szwecji, no, uprawiają sport, uprawiają i biją na czas, nas czasami w piłkę nożną. No, ale bardzo dużo biegaczy w Sztokholmie, także ja ruszam w drogę i wam trochę pokażę tego Sztokholmu. Byłem tu ostatni raz czternaście lat temu na maratonie. Wtedy był czerwiec, czterdzieści stopni, górki, stadion olimpijski i fajna przygoda. Lecimy. Stadion olimpijski. O, tam gdzieś jest wejście i pamiętam jak dziś, jak stamtąd wybiegaliśmy i tutaj tymi alejkami w mocnym tempie, myśląc, że będzie spoko, wszyscy na hura, ostro ruszyli, a potem wyszły czterdziestostopniowe upały, podbiegi i żal z nieba. Ale było super. Nie wiem, czy można się dostać na stadion. No ale zobaczymy. Stadion z tysiąc dziewięćset dwunastego. Tym razem a, zamknięty. O, może? Nie, zamknięty od wewnątrz. No, ale tak się prezentuje. Nie jest za duży, bo tam na około sto trzynaście sto czternaście tysięcy, ale tam finiszowałem. Także są fajne wspomnienia. No i igrzyska tysiąc dziewięćset dwanaście. Także jeżeli chcecie być na Stadionie Olimpijskim, o, trzy korony, symbol Szwecji. Jeżeli chcecie być na Stadionie Olimpijskim, poczuć troszeczkę tą, można powiedzieć, atmosferę, no to warto zapisać się na maraton w Sztokholmie. Zazwyczaj odbywa się, zazwyczaj odbywa się w czerwcu. W czerwcu także upalnie, no mówię, są podbiegi, więc trzeba się przygotować, że to będzie raczej taki towarzyski czy krajoznawczy maraton z pięknym finiszem, szczególnie kiedy dobiegamy i, i już jest trochę uczestników przed nami, to wtedy jest pełna wrzawa na trybunach i można się poczuć jak na Igrzyskach Olimpijskich, że wbiegamy na stadion pełen kibiców, jak triumfatorzy, jak olimpijczycy. Pięknie było, pięknie. Przyjeżdżajcie do Sztokholmu na biegowo, turystycznie, ale warto połączyć zwiedzanie Sztokholmu o, Połączyć zwiedzenie Sztokholmu z maratonem. Jak najbardziej. O, tam mamy po angielsku. Nie, też po szwedzku. No tak, mówię, otwarty w tysiąc dziewięćset dwunastym. O, i to były piąte Igrzyska Olimpijskie nowożytne. No to oczywiście bardzo dużo meetingów Diamentowej Ligi. Także dzieje się. Dzisiaj niedziela, więc może też dlatego zamknięty, ale o, tam mamy też tablicę. O, tak się prezentuje. Troszeczkę przez płot, ale tam zobaczycie w tym prześwicie takie wyjątkowe trybuny. O, tam właśnie jest finish i te trybuny no, tworzą takie, nazwijmy to, sklepienie, dach, scenę dla kibiców, którzy witają maratończyków na mecie. Ale no, no mówię, robi to wielkie wrażenie. Pokażę wam kilka fajnych miejsc tutaj w Sztokholmie. Fajna zatoczka, prawda? E, akurat na weekendowy wypad, no pogoda taka średnia. E, mamy już październik, pogoda podobna do tej w Polsce. I tutaj kilka razy w ciągu dnia kropi, ale to jest taki niegroźny deszcz, można e, dalej spacerować, także te okolice wam tutaj pokażę dzisiaj. Jesteśmy na pierwszej stacji. Wow. No, robi wrażenie. Taka industrialna, ale fajnie. Nie no, aż przyjemnie metrem jeździć. Tego się nie spodziewałem, a jeszcze będą lepsze stacje. Faktycznie, jak galeria sztuki. Nie no. Ekstra.
Tu jest początek. Jest pierwsza stacja. Za dziewięć minut jadę do T-Centralen. Tam jest taka najbardziej znana stacja i chyba najładniejsza. Taka błękitna, czyli w moich ulubionych kolorach. Dosyć czysto. No i tak ciekawie. Ale błękitna T-Centralen. No. Takie sklepienie. Ekstra. Każda stacja albo większość jest wymalowana artystycznie. No i jest kilka takich ulubionych dla podróżników i nie tylko. Czerwona Red House. Każda stacja to trzecia z kolei i każda w innym klimacie. Zaraz zobaczycie jeszcze takie fajne, jak to się mówi, instagramowe miejsce. Wygląda jak w jaskini. Tu jest miejsce instagramowe, wszyscy robią. No, no. Takie foty wychodzą piękne. Trzy. No, w każdym razie wygląda jak jaskinia. Ale ekstra.
Jaa, et siin on see sile tee ka.
Ciągle otwiera
Dann haben wir da unter die fünf Maske, den Feind erschrecken sollen. Und dann hier unten Soldaten verschiedener Art. Und total interessant, als das Schiff geborgen wurde, waren viele der Figuren noch farbig durch die Dann haben wir da unter Maske den Feind erschrecken sollen und dann hier unten Soldaten verschiedener Art. Und
Także pokazuję wam trochę Sztokholmu. O, mieszkańców niecałe dwa i pół miliony. Waluta korona szwedzka. Pochodzi po jakieś tam czterdzieści pięć groszy. Ogólnie jak to w takich krajach typu Szwecja, Norwegia, Islandia, Dania, dla Polaków bardzo drogo. Na przykład zwykła kawka e, w takiej naszej, nazwijmy, sklepiku, spożywczaku. Tutaj jest siedem eleven, bardzo fajna, znana w Azji szczególnie sieć. No to kawka kosztuje w granicach e, trzydziestu dwóch koron. No to mamy już kilkanaście złotych. Kanapki są e, oj, po sześćdziesiąt koron. Także już też dwadzieścia parę złotych. Także średnia kawka z kanapką potrafi kosztować jakieś dobre czterdzieści złotych. No to trochę już jest, prawda? Ale to mówię w spożywczaku, nie? No. Komunikacja miejska to nie wiem, bo ja wszystko biegowo, sportowo. Ale na przykład to, co polecam, to pospacerować właśnie po licznych mostach. Eee, fajne są stacje metra, bo takie jak galeria sztuki, więc to też jest przepiękne, niesamowite.
Warto by było za trzy do pięciu stacji takie zwiedzić, które wam pokazałem. No i Muzeum Waza przede wszystkim. To jest taki hicior, wyjątkowa sprawa. Galeon szwedzki. Galeon szwedzki, który zatonął, oj, w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym. Jakieś trzysta trzydzieści lat był pod wodą. Niewiele, bo trzydzieści metrów pod wodą. No ale po trzystu, po ponad trzystu latach go naciśniemy, żeby się zmieniło na zielone. E, po jakichś trzystu latach go wyciągnięto w całości i zachowało się dziewięćdziesiąt osiem procent galeonu. Robi wrażenie. Muzeum Waza kosztuje sto siedemdziesiąt koron. To sobie przeliczcie według aktualnego przelicznika. Dla osoby dorosłej sto siedemdziesiąt koron, ale warto, naprawdę warto. Robi potężne wrażenie, że zresztą widzicie u mnie na, na filmiku. Dobra, nikogo nie ma, także lecimy. I co? Galeon, który się zachował w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach i bardzo fajna sprawa, bo tam jest też dużo szczątek e, ludzkich z załogi. Fajna pod tym względem, że mamy takie uczucie, jakbyśmy mogli spojrzeć, bo tam jest rekonstrukcja tych, tych osób też, e, jakbyśmy mogli spojrzeć im w oczy, spojrzeć, kto w ogóle był na tym statku, jak wyglądali wtedy ludzie. E, dużo jest takich rekonstrukcji muzealnych, e, jak budowano ten statek, takie audiowizualne prezentacje. No, co wam będę opowiadał? Pokazałem wam fragment i musicie zobaczyć więcej osobiście. Ale Waza to jest naprawdę dla mnie coś wyjątkowego, bo wrażenie, że na wyciągnięcie ręki możemy taki statek, tak z piraci Kara-, z Karaibów, no nie mówię, że dotknąć, ale no naprawdę jest na wyciągnięcie ręki. Jest chyba z sześć siedem pięter, e, takich do zwiedzania, czyli możemy go zobaczyć od samych podstaw aż po maszt. Także fajna sprawa. No, także przyjeżdżajcie do Sztokholmu. Najlepiej na maraton, a potem spokojnie już rozchodzić maraton i zwiedzać. Także bardzo fajne, takie na weekend miasto do zwiedzenia, do przebiegnięcia.
Dzięki za oglądanie. Zobaczcie sobie inne moje wyprawy biegowe, równie ciekawe. Są różne fajne promocje. E, z Polski nawet za mniej niż sto złotych można dolecieć ze Sztokholmu, także dużo jest obecnie promocji. No ceny wiadomo, na miejscu noclegi są drogie. Też warto zwrócić uwagę, to było dla mnie trochę e, nowość w jakiś tam sposób, że e, dolatujemy na lotnisko i co się okazuje, mamy ponad sto kilometrów do... O, jest biegaczka? Jest. E, mamy ponad sto kilometrów do centrum. E, no i bilet kosztuje w jedną stronę w granicach dziewięćdziesiąt do stu złotych. Także w dwie strony już, no niestety dwie stówki się uzbierają. Eee, Flixbusem można dojechać, warto zarezerwować wcześniej przez internet, ponieważ jak robi pompeczki. Serio. Tutaj społeczeństwo szwedzkie jest bardzo wysportowane. Dużo biegaczy, co mnie bardzo cieszy, bardzo to lubię. No, w każdym razie e, warto e, kupić wcześniej, ponieważ na te bardzo popularne popołudniowe godziny e, bilety są wykupywane. Ja na przykład kupiłem no, na ostatnią chwilę i to był przedostatni bilet wolny. Więc naprawdę trzeba, trzeba rezerwować wcześniej. No, żeby się nie zgubić. Chyba tamtędy. Także poczekamy na światło. Zobaczcie, urokliwe. Naprawdę te kamieniczki, tu akurat w połączeniu z nowoczesnym budynkiem, ale te kamieniczki są bardzo urokliwe, więc bardzo przyjemnie się spaceruje. Nie ma takiego harmidru. Trochę mi przypomina to miasto, nie wiem, czy tu będzie widać. Trochę przypomina mi takie między Berlinem a Pragą, gdzieś takie klimaty. No i po raz kolejny, że tak powiem, przekonuję się, że Poznań to piękne miasto. Zresztą i Kraków, i Wrocław, więc u nas w Polsce też jest pięknie, nowocześnie. Ale fajnie tak porównać sobie, albo odświeżyć po kilkunastu latach, tak jak ja. Dobra, koniec gadania, kończę trening. Eee, dzięki za oglądanie i do następnego razu.